Witajcie w kolejnym odcinku od zera do ProGamera. Dziś zagramy sobie Ashką. Jak widać, gramy już na normalnych ludzi. Nasz team przedstawia się tak: Garen, Anka, Lux. Ostatni był chyba Riven, jeśli dobrze pamiętam. Enemy team, jak widać, dwóch ADC, dwóch miderów, jeden top. U nas podobnie dwóch miderów, dwóch top, jeden ADC. Ale myślę, że bez problemu sobie poradzimy. Poczekajmy, aż wszystko się naładuje. Zostałem tylko ja i Garen. Jak widać, tutaj chyba premade. O, no, już wszystko w porządku. FPS-y spadły do 2. Sprawdźmy, z kim idziemy na bota. Chyba z Anką, jeśli się nie mylę. Więc spoko. Początkowy damage będzie całkiem spory. Lux na topa? A Riven idzie mida. Dziwne rozstawienie trochę. Okej. Adolf Hitler. Niezła nazwa. O, chyba nawet nie trafiłem w te krzaki. Ta. Czekamy sobie na nich. Wszyscy są na równym poziomie. A właśnie, z wbiciem czwartego levela mamy nowe spele. Była to chyba bariera i exhaust. Dobra, dobra. Dobra, dobra. Już myślałem, że wejdzie po nich. Aj. Prawie udało nam się zabić Kha'Zixa, na pewno będzie musiał się cofnąć. <clears throat> O. Widać, Riven chyba nie lubi Polaków. Wcale jej się nie dziwię, bo większość naprawdę troluje na tych meczach.
Może Anka by mi pomogła, zamiast chować się w krzakach. Może by wpadł na początku gry już jakiś kill, ale nie, po co? Skoro można sobie polatać po krzakach. Kha'Zix spróbuje się healować ze swojego W. Jak widać, mu się to udaje. Bo Anka daje mu się obijać. Na topie nie najlepiej, jak widać. Oj. B. Ciekawe, czy zaryzykują. Ja heala jeszcze zostawię. Dobra. Nie będziemy ryzykować. Nie ma po co. Cofniemy, kupimy jeszcze jedno KW. Nie KW, tylko długi miecz. Do rana znaczy. Potkę. I możemy wracać już na linię. Poczekamy na jeszcze jedną. Okej. Co to wyskoczyło? Dobra. Nie wiem co to. Olejemy to. W poprzednim odcinku dziwnie nagrał mi się głos. Nie wiem od czego to. Ale myślę, że teraz jest spoko. Nie będę już przerywał, bo znowu spadną FPS-y. Będzie jeszcze trudniej grać, chociaż i tak jest strasznie mało. Ciężko się to gra, ale do takich małych lagów to można się przyzwyczaić. Anka gra agresywnie. Nie chcę, żeby oni zgarnęli pierwszego killa na bocie, bo to na pewno utrudni nam grę. Chociaż top i tak już 2 kile oddał. Z takim DMG to Wow. Kha'Zix chyba siedzi w krzakach. Nie pomyliłem się. Aszka lekko na low. Oj. Okej. Więc bijemy Kha'Zixa. Fajnie, że Anka oddała nam tego killa. Na pewno teraz będziemy mieli trochę łatwiej. Teraz jak ją zastunuję, myślę, że też uda nam się ją zabić. Zestakuję sobie Q. O. Uda się? Aj. Nie, niestety. Niepotrzebnie healowałem, ale myślałem, że ją dogonimy. Kha'Zix, jak widać, kupił coś pod armora. Za wiele mu to nie da. My wrócimy dopiero po KW. Chyba że będziemy musieli szybciej. Nieźle obił Ankę. Na szczęście przeżyła. Jakby ją dalej gonił, bym pewnie go zabił. Ale nie będzie raczej tak ryzykował. Sprawdzał, czy Anka cofnęła. Nie będę ryzykował, żeby nie paść głupio. Top trochę nie ogarnia, albo Ryze jest naprawdę taki dobry. W sumie nie wiadomo, jakie to rangi grają. Wow. Wow. No niestety. Dużo nie brakowało. Ale jakbym go dalej bił, to bym padł. Więc wolałem się wycofać. Na topie sobie jak widać nie radzą. Mam nadzieję, że nie przegramy tej gry przez topa.
<clears throat> Wydaje mi się, że to Garen nie ogarnia. Spójrzmy, co on robi. No. Najlepszy to on nie jest. No. <laughs> Lux naprawdę nie ogarnia. Mamy tak słaby team. Szkoda gadać. No i niestety. Wszyscy się kiedyś uczyliśmy grać. Szkoda tylko, że nam takich nieogarów dodało do teamu. O. Super. Riven na pewno te kille się przydadzą. Będzie łatwiej. Anka też w sumie ogarnia. Więc w trójkę myślę, że sobie poradzimy, bo ten Kha'Zix z Aszką, tak? Aszką? Kogo ja mam? Tak, Aszkę. Do najlepszych też nie należą. Więc nie wiem, jak tam nam idzie. Nie wiem nawet, kto u nich jest na midzie. Lux. Aszkę gdzieś nam wcięło. Oj. Oj, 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 oj. Nie uda nam się go zabić. Riven nie napisała SS. Bo po co? Pewnie nawet nie wie, co to znaczy. Jeszcze niech sama na nich pójdzie. Naprawdę. Pro. Pro. Wkurwiają mnie takie gamesy. No ale co poradzisz? Oj. Kurwa. No, chociaż tyle. Wydaje mi się, że przegramy tą grę. Jak widać, z farmą wygrywam. Z Aszką, ale ten top jest tak beznadziejny, że szkoda gadać. <laughs> Sami idioci chyba grają w tą grę, jak widać. To znaczy ze mną grają idioci.
Ta Aszka dużego damage'u nie zadaje. Ale top feeduje, więc to jest po grze. Już mogę napisać BG. Trafiło nam zupełnych tardów. No. Co ja mogę? Dobra. Dobra, dobra. No teraz nie wyszło aż tak źle. Szkoda, że nie udało nam się zabić jeszcze tej Aszki. Zająłem się w sumie jak Kha'Zixem. Faktycznie topowi by się przydała pomoc. Jak spuszuję tego tureta, to może pójdę na topa. What the fuck, jaki damage. Bez sensu bicie się z nim. Musimy cofnąć. Nic sobie nie kupimy. Starczy nam golda. A zostanie na tej linii to samobójstwo. Dokończę buty. Wracam jak najszybciej na linię. Będę starał się na Infinity uzbierać. 0,4 Garen, 0,5 Lux. Idioci. Nie wiem, co ta Lux w ogóle kupuje. No co ja mogę. Szkoda słów. Nawet KH zabija. Niestety, taki team nam się trafił. Myślę, że uda nam się ją zabić. Jednak nie. A może i tak. Ja on tak, ale niestety zabił nas Raze. Spójrzmy. Aszka u nich ma 2-2, ja mam 4-2, 3-2 Riven. Dwie osoby, które ogarniają nas w teamie, u nich niestety wszyscy, więc to jest BG. Może się poddamy w 20 minucie, bo nie widzę sensu grania tego.
O. <clears throat> Jinx ma staty 5-2, już ma dokończone Infinity. Ładnie ją nafidowali. No teraz uda nam się ją zabić. Jest nasza. Chociaż tyle. Może uda nam się spuszować wieżę na tym, na midzie. Jak widać, na bocie wieża padła. Idziemy, może uda nam się zabić Raze'a. Za 5 sekund mam ulta. Może uda mi się ją złapać. Jest nasza. Raze uciekł. Pewnie tu gdzieś w krzakach. Nie ma go. Gonią Riven. Pójdziemy pomóc. Nie wiem, czy to najlepsze wyjście, że ja idę z Garenem. Wow. Jeszcze ja padnę. Cała padnę. Niestety. Gówno mogłem zrobić, byłem sam. Team sobie lata. Dobrze. Chociaż Riven zabiła, chociaż sama padnie. Triple kill. Jinx. Bano. Może następna gra będzie na jakieś lepsze osoby. Przez takie gry to się odechciewa grać. W ogóle spójrzcie, co kupuje Lux. To jest żałosne. Nie wiem, po co teraz Anka. Dobra. Nie o to mi chodziło. Wow. Lepiej cofniemy. Bo oni teraz bez problemu nas zabiją.
Niestety. O, Ryze, nie zauważyłem go. Ale uda mi się przeżyć. Nie jest to jeszcze takie do końca przegrane. Jinx nie trafiła z ulta na szczęście. Trzeba w końcu pozbierać na TKW, bo mamy bardzo mały damage w porównaniu do drużyny przeciwnej. O. Padnę. Raczej jednak to jest przegrane. Z tego już nic nie będzie. Nie mogłem się powstrzymać przed napisaniem tego, bo jak patrzę na to, jak oni grają, to naprawdę szkoda gadać. No. <laughs> Ten Garen to jest śmieszny. Tak samo ta Lux. Lepiej niech się poddadzą, bo naprawdę nie mam ochoty tego grać. Wow. O, nawet nie trafiłem jej z ulta. Dobrze, teraz Riven napisała. Przegrają. Na pewno enemy... O, enemy team to są smurfy. A my mamy początkujących graczy w teamie. Więc bez sensu jest ta gra. Nie wiem, co za cymbał. O, w końcu. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, dajcie łapkę w górę, siema, elo.